Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało. PinGuiN PL z tej strony, kłaniam się nisko, po same kapisko. Dokładnie w tle widzicie Call of Duty Ghost po raz tysięczny. I jak już widać, jest to znowu mapa Strike Zone. Jest to zdecydowanie moja ulubiona mapa jak na razie po prostu i na tej mapie po prostu najlepsze wyniki mi wychodzą. Co prawda nie są to najwyższe wyniki lub cokolwiek, ale jednak te mecze są minimalnie szybsze, minimalnie więcej się dzieje, bo ta mapa jest po prostu mała i po prostu jest dużo akcji, a nie chcę was przynudzać. Nie. Mam tam jeszcze kilka innych gameplay i tak dalej, ale wszystko w swoim czasie i tak dalej. Po prostu tą mapę bardzo, bardzo mocno lubię. I będzie też w tym gameplayu Kem. Dlatego też postanowiłem, że tak powiem, to wgrać. Yeah! Ale wgrałem z paczki. Na początku będzie mi zajebiście szło, tam potem po którejś śmierci, tam po drugiej czy po trzeciej zacznę coraz częściej ginąć. Ale do tego czasu najpierw będzie wszystko git majonez. Mamy weekend oczywiście i co jest zawsze w weekend? No co? Spowiedź, bitches! Yeah! Jak widać, nagrywam jeszcze troszkę, lub słychać bardziej, w troszkę takim śpiącym stanie. Jestem troszkę niewyspany. Czekajcie, mam tu źle okienko ustawione. Bam, suko, tak to ma być. Takim troszkę śpiącym stanie, dlatego mogę czasami trochę przymulić, usnąć, zachrapać, chuj wie. <laughs> Zobaczymy. Dobra, ja w tym miejscu przechodzę do komentarzy, bo już minął kawałek gameplayu, kurwa, tak być nie może. A więc w ostatnim tygodniu pod ostatnią spowiedzią, pierwszy komentarz tutaj, tutaj nie ma palucha. Nie. Mateusz HGHWD pierwszy, jo, Michus.pl drugi, jo, tutaj znowu kłótnia o miejsca. Ja te kłótnie o miejsca będę po prostu pomijał, bo to za długo czasu bierze. Hej Szymon, bardzo lubię płatki i masło, lol. Hej Szymon, lubię ciastka, lol. Hej Szymon, kiedy film z żoną, goddamn. Bo wiedziałem już 1000 razy odpowiedź na to pytanie. Jak będzie, to będzie. Kevin Games Pro, pierwszy. O ja pierdolę. Multi-Dick Freak, cały czas tłuko, ale tak długo tłuko, całe noce, całe dnie tłuko, takie uzi, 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 i tak bez przerwy. Mówię, Boże, ani spać, ani się położyć, co tu zrobić? Lol. Przemdziok.pl Kamil kurna, ale rejpisz te dzieci, lol, jesteś pro, wyliżę ci stopy. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak gram, to akurat tak fajnie mi się spocą czasami, że jak czasami potem jak chcę wstać z biurka, nie, z krzesła, a że mam takie kurwa laminat, nie laminat, tylko kurwa PVC. Jak wstaję, to czasami kurwa o mało się nie wyślizgnę. Tak mi się kurwa czasami stopy kurwa pocą. <laughs> Magik LOL 46, yeah, zawsze marzyłem, żeby mieć 46 wyświetlenie, LOL. Gargamelus.pl. Czy będziesz nagrywał Battlefield 4? Ja Battlefield 4 mam takie troszkę, że tak powiem, dystans do tej gry. Jak już było widać na streamie, który robiłem w tamtym tygodniu właśnie, tak jak włączyłem Battlefielda 4, tak wszyscy uciekli. Nikt z moich widzów nie był zainteresowany w ogóle Battlefieldem. Ja też dobrze dupy daję w Battlefieldzie, po prostu u mnie to nie funka tak jak trzeba, lub po prostu ja jestem za głupi i za słaby w tą grę, to jest też bardzo możliwe, że tak powiem. Ale że teraz już i Przemcio na playu jest, i Cieciucha na playu jest, i tam kilku innych osób się zebrało. Może w któryś dzień tak, jeżeli większa ilość osób będzie tego Battlefielda też miała, to tak, bo samemu nawet nie mam najmniejszego zamiaru. Tyler 1000. Masz suba, tak się fajnie ogląda, jak wymiatasz, że miodzio się leje z każdej strony. Jesteś królem ula. <laughs> Niestety nie zawsze tak jest. Czasami są mecze, gdzie jestem negatywny i to w pizdu, bo po prostu nie da się grać. Czasami po prostu no tak jest naprawdę, że biegasz, kurwa, biegasz, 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 nikt się nie porusza. To jest ta męka w tej grze. Gra naprawdę sama w sobie jest po prostu no, wyśmienita. Jestem naprawdę zachwycony. Tyle rzeczy, ile oni zrobili w dobrym kierunku i czym dłużej gramy, tym więcej ich znajdujemy, że po prostu naprawdę, o kurwa, to zrobili, to zrobili, to zrobili. Tak samo jak tą playlistę, klan na klan, że naprawdę tylko i wyłącznie, jeżeli jest się w jednym klanie, w jednej partii, też można w ogóle w tą playlistę wejść i tam sobie pograć przeciwko innym klanom i wtedy też się wie, że naprawdę się przeciwko innym klanom gra, a nie to, co było w lidze, że po prostu ludzie się łączyli, potem wychodzili, bo właśnie nie należeli do tej samej drużyny i tak dalej. A wiadomo, jak się gra drużyną, to nikt nie wychodzi, bo każdy chce pomóc tej swojej drużynie. Jest to naprawdę wielki krok w przód i wiele, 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 wiele innych rzeczy naprawdę poprawili. Mówię, jedyną rzeczą to jest AID, czy chuj wie jak się nazywa ta paczka, co sama wybucha, to jest do dzisiaj mnie doprowadza do kurwicy. No i ludzie po prostu są zbyt średnia wieku ludzi, którzy w to grają, jest widocznie zbyt niska, <clears throat> lub średnia inteligencji tych ludzi jest zbyt niska, że po prostu muszą naprawdę siedzieć, leżeć, kampić, wystawiać głowy, ale się nie poruszać. I jest to wkurwiające. Jedyne osoby, które się na mapie poruszają, są te, które biegną dopiero do miejsca, gdzie mają zamiar kampić. I to jest problem w tej grze. Gdyby nie to, to wyniki byłyby o wiele jeszcze większe. <clears throat> Kupson 3K. PinGuiN, ile ty kurwa grasz w koda, że masz zawsze tak wysokie wyniki? Ja nie zawsze mam tak wysokie wyniki, właśnie jak powiedziałem. Wiadomo, że ja wybieram filmiki, żeby wgrać na kanał te, które są trochę lepsze niż te inne. Co prawda mam dość dużo, od czasów PS4, od czasów Call of Duty Ghosts mam o wiele więcej, naprawdę o wiele więcej gameplay na dysku zapisane już Niż jak to było z Black Opsem 2, bo z Black Opsem 2 naprawdę musiałem, powiedzmy, zagrać z 10-15 meczy, żeby mieć jakieś tam 2-3 gameplaye, które bym powiedział, ok, one są warte w ogóle wgrania. A tutaj naprawdę co drugi mecz praktycznie. Jeżeli tym bardziej gramy w 2-3 osoby z teamu, to już w ogóle. Wczoraj graliśmy w 6 nawet, zapełniliśmy całe lobby, w same PBC i grało się po prostu wyśmienicie, po prostu się wyśmienicie grało. Naprawdę funkcjonuje, ta gra po prostu funkcjonuje. Problem mają naprawdę tylko osoby te, które mają też problemy z internetem u siebie w domu, coś w tym stylu. Dopóki połączenie funka, u mnie funka ostatnio zajebiście mój necik, więc wszystko jest git majonez i naprawdę dlatego czasami wchodzą dobre wyniki. MKUB. Dlaczego jesteś czarno-biały? Bo jestem daltonistą i nie chciałem, kurwa, zbyt dużo kolorów używać, żebym nie musiał się samemu opisywać. Yeah, bitch! Yeah! Dokładnie. Zenostal HDMI Gamer. Ha, jak się killstreak zawiesił. Kabanowsku. Kurwa, PinGuiN PL, jak to możliwe, że Przemcio gra z tą na PlayStation 4? Przecież się rozjebał. Mike Rise na to odpisał, wejdź na jego kanał, to zobaczysz. Dokładnie, Przemcio grał jeszcze zanim swoją konsolę z powrotem dostał na konsoli od znajomego. I dlatego właśnie już był na PS4. Yeah, bitch! Vito B, cześć, czy masz PlayStation 3? O, i kod Black Ops 2. O, odpisz, bo to ja mam dwurugi Prestige 2. Mam 10 Prestige i 2 rozdaję bro. What the fuck? Ja miałem też 10 Prestige, ja miałem Prestige Master, a potem zresetowałem i teraz mam level 55, jeżeli już chodzimy tutaj na jakieś chwalenie się, kurwa, czy co to teraz miało być. W diamentowych broni przed zresetowaniem już miałem kilka kategorii, nie tylko dwie. I na dzień dzisiejszy, po tym jak ta gra już jest ponad rok na rynku, też nie jest to wcale jakimś wielkim szczytem, bo ja miałem Prestige Master, nie wiem, 2 miesiące po wyjściu tej gry. A więc żeś teraz nie zacenił za bardzo. <clears throat> Jak tu też inni napisali, że tutaj chyba tylko właśnie o cenę chodzi. Nie mam PlayStation 3, ludzie. Miałem kiedyś, sprzedałem z powodu Xbox 360. Yeah! Grałem bardzo długo na xbox 360. Yeah! A teraz gram na PlayStation 4. Koniec, kropka. Nie będę grał na czymś innym, nie mam niczego innego i tylko na tym będę grał. Yo! HD Shot, jakie masz KD? LOL, co drugi gameplay. Teraz akurat moje KD coraz bardziej spada, bo zaczyna się coraz bardziej kurewsko robić w tej grze, ale mniejsza z tym, mnie te KD też w sumie aż tak mocno interesuje, chociaż wiadomo, że smuci, jak na początku miałem 2.4, a teraz już schodzę na 1.9. Wiadomo, że jest to trochę czasami wnerwiające, ale tak poza tym chuj z tym. Matrix.pl, był zajebisty live w niedzielę, będą jeszcze jakieś live, pozdro WW Games PL. No mówię, z tym live'em trochę nie wyszło tak jak trzeba, bo tam się Ghost zawieszał, się pierdolił to, tamto, potem otrzymał Battlefielda, jak już powiedziałem, wszyscy poszli. Będą live'y, ale na razie po prostu nie mam tyle czasu na takie rzeczy, to jest ten problem, ja naprawdę tyle pracuję dziennie, Że do tego nie dochodzę. Ja już się cieszę, jak naprawdę mogę siąść i nagrać jakiś filmik, albo sobie po prostu samemu zagrać. To jest ten problem. I na live'a, wiadomo, to nie bierze tyle czasu, ale tutaj no, jednak z moim komputerem naprawdę bierze to trochę więcej czasu, bo muszę jeszcze 10 tysięcy razy to odpalić, 10 tysięcy razy wszystko ustawić, żeby w ogóle to funkało. Jo! Krysio, Pingu nie było słychać suchara na końcu. Wiem, bo trochę chujowo to zrobiłem, bo po prostu chciałem się zmieścić w tych 15 minutach, chociaż tak się nie zmieściłem, ale całe szczęście filmik wgrał się do góry. Hej Szymon, Pingu, mogę ci włożyć płytę do PS4? Lol. Lol, lol, lol. Hej Szymon, suchar, suchar, suchar. Dlaczego śnieg został uniewinniony? Bo sypnął. Ja <laughs> Dawid Wegrzyn, na jakiej czułości grasz? 11 albo 12, nie pamiętam. WSG 7, gratulacje za 1K subów, ziom. Yeah! Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję, dziękuję! Bo bardzo mnie to cieszy. Yeah! Już jest o wiele więcej niż 1000, kurwa, to zaczyna teraz rosnąć, aż mi kurwa włosy na jajach szybciej rosną. <laughs> Johnny Kapucha, jak oceniasz grę Siemata 99? Normalnie. <laughs> To musi bardziej Beast na ten temat coś powiedzieć, bo on tam z nimi gra, Siemata na PS4 nie ma. Ja teraz tylko zwracam uwagę na razie na osoby z PS4, żeby złożyć jakiś dobry team. ITGG, dlaczego nie wracasz do starszych Call of Duty? Bo są co do połączenia o wiele gorsze niż Ghost na PS4. Przykro mi bardzo, chociaż to trochę dziwnie brzmi. Skubany Polak, jaki to był kamuflaż na Honey Badger i jaki celownik na MTRX? Na Honey Badger był to złoty kamuflaż, a celownik na MTRX to był ten ostatni tam. To jest ten taki, co pokazuje przeciwników, jak on jest wychylony, a go można klapnąć na dół i wtedy ma się Iron Sight, ale o wiele lepszy niż standardowy Iron Sight z MTAR-a, bo ten standardowy zasłania pół ekranu. Battlefield Maniac. Pini, jaką masz prędkość i dostawcę internetu? Ja mam dostawcę internetu. Dobre pytanie, co to jest? 1 und 1 się nazywa ta firma. 50 mega download, 10 mega upload. Yo. Micro Ice. Może mi informować, kiedy będą live streamy, bo ja nie obejrzę, a na tym w kampanii Ghost nie byłem, bo nie miałem czasu. What? Dla mnie nie miałeś czasu. Pff, pff, pff. Jaka jest twoja ulubiona broń? Hardcore Player 22. MTAR. Zdecydowanie MTAR jak na razie. Skubany Polak, płynnie mówisz po niemiecku i gdzie mieszkasz? Jakie miasto w bloku, czy w domu i czy w centrum miasta? Płynnie mówię po niemiecku, bo już mieszkam tutaj ponad 10 lat. W jakim mieście mieszkam? Dresden, jest to blok mieszkalny, tutaj większość ludzi jest bardzo starych, którzy mieszkają w tym budynku, ale też mniejsza z tym. I tak, jest to centrum miasta. Nienawidzę mieszkać gdzieś po boku, że tak powiem, miast, bo lubię po prostu, jak coś się dzieje, że jak wystawię głowę za okno, to widzę samochody, widzę ludzi, coś się dzieje, blem, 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 blem. Jak mieszkam gdzieś, jak przyjadę do mojej mamy, tam jest strasznie spokojnie, to idzie usnąć na siedząco. Tego nie lubię. Kevin Games Pro, dlaczego nagrywasz po polsku, a nie po niemiecku? Mówię, pierwszy gameplay, jaki wgrałem na YouTube'a, to był po niemiecku, już go dawno schowałem.
Ale po prostu ja po niemiecku nie potrafię tak, że tak powiem, się otworzyć jak po polsku. Po polsku to po prostu mogę napierdalać jakim tempem chcę, jakim tempem może nie, jakim sobie głosem chcę, jakim głosem nie, z jakim humorem chcę, z jakim nie. Po prostu mogę robić to, co chcę, tak jak chcę, je, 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 o, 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 je. A po niemiecku jednak nie idzie to tak płynnie, nie idzie tak zajebiście, jak ja bym to chciał i po prostu jeżeli mam wgrywać coś, z czego sam nie jestem zadowolony, to nie będę tego po prostu robił. Yeah! Krystian Polus, powiem ci, że grasz tak, jak mówisz. Czyli zajebiście? <laughs> Yeah! Dobra, to by były wszystkie komentarze. Niektóre pominąłem, bo albo były po prostu masakrycznie głupie, albo właśnie te pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, a jednak spowiedzi jak już teraz też się nie wyrobiłem w jednym gameplayu. Dlatego muszę jakoś zacząć to segregować i ogólnie już powoli mam pomysł, jak ja to będę po prostu robił, ale to wszystko z czasem. Yeah. Dobra, przejdźmy do suchara południa. A więc w głębinach jednego z jezior w Alabamie znaleziono ciało murzyna. Całe oplecione jakimiś łańcuchami, skaleczone jak nie wiadomo co i oczywiście wiadomo, jeżeli w głębinie jezior, to i martwy. Miejscowy dziennikarz pyta szeryfa, który jest może tak troszeczkę rasistą. Co pan myśli o tej sprawie? Myślę, że to typowe dla czarnuchów z naszej okolicy. Chciał przepłynąć jezioro, kradnąc zbyt wiele łańcuchów i nie mógł ich unieść. Yeah. Lol. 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 Dobra, ja w tym miejscu dziękuję za obejrzenie do końca i jak zawsze zapraszam zaczynam do następnego razu. Bitches! Yeah.